Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest pierwszy odcinek nowej serii, którą jest seria Football Manager Retro, w skrócie FM Retro, w którą ogrywamy grę Football Manager 2015. Jak sama nazwa gry wskazuje, jest to oczywiście menadżer piłkarski, w którym naszym zadaniem jest oczywiście poprowadzenie drużyny i poprowadzenie jej po samych sukcesach. Już od razu mówię, jaki zamysł będzie tej serii. To jest seria testowa, więc no chcę sprawdzić, czy ona się sprzeda, czy ona będzie pasować dla was i tym podobne. I tutaj rozegramy jeden sezon pełny, no jedną z drużyn, którą po prostu wybiorę. I jeżeli no oczywiście po tym sezonie będzie wam się podobać seria czy coś, to oczywiście będę ją dalej kontynuował, a jeżeli nie, no to nie. Dlaczego robię tą serię, mimo że to jest content retrowy? To jest po prostu test. Jeżeli się sprawdzi, no to najwyżej, nie wiem, może kiedyś przeniosę to na drugi kanał specjalny, ale zobaczymy to. Ale bez tego przedłużania zaczynamy nową karierę, Football Manager, ok. I ja tutaj jadę oczywiście kompletną czystkę, więc no nie będzie żadnych problemów. I już tu sobie wybiorę Niemcy, Polskę, Włochy, Hiszpanię i może Anglię. Dalej rozgrywki, tutaj ustawiamy oczywiście jak najniżej. Tutaj będzie pierwsza liga, tutaj Liga Atalante, tutaj Sky League 2, a tu niech będzie Seria C i zaczniemy od Niemców. I oczywiście wrócimy się do tego, aż już no będę mógł wybierać klub. Tak więc zaraz wracam. Ok, wracam z powrotem, tak więc no tutaj sobie tworzymy naszego menadżera. Ja nazwę go tradycyjnie tak jak nazywam się, czyli Adi, WWE, mężczyzna. Wybiorę sobie byle jaką datę, na przykład tak i to niech będzie na przykład tak. Narodowość będzie Polak. Można to oczywiście zrobić poprzez wciśnięcie tego litery. Druga narodowość niech będzie Anglik. Miejsce urodzenia, tam sobie no, dam oczywiście Stargard, tylko nie wiem, czy on tu jest akurat. Jest Stargard. I tak od razu dlaczego tu daję byle jakie, ponieważ tutaj nie ma mojego prawdziwego roku urodzenia, po prostu. Ulubiony zespół i tutaj no ja wam zostawię tajemnicę, gdyż nie będziecie wiedzieć, kto to będzie. Okej, tutaj jest oczywiście te jakieś YouTuber czy coś, to akurat nas nie obchodzi. I wybieramy zespół. I jako że no jest jeden mój ulubiony zespół, to dlatego wybiorę ten, który jest tutaj właśnie, a więc oczywiście Manchester United. Praktyka, czyli no tam oczywiście na czystkę, nic nie ma, najsłabiej jak tylko można. Zatwierdzamy, zaczynamy grę. Obecna gra nie została zapisana, oczywiście zaraz ją zapiszę. I nazwiemy ją oczywiście testowa kariera YouTube. Zapisujemy i czekamy oczywiście. O Jezu, jak to dziwnie brzmi, WWE przejmuje ster. Manchester United ogłosił, że nowym menadżerem tej drużyny został AdiWWE, ten 33-letni fasowiec, tak naprawdę no zmyślenie. Wyraził zadowolenie z faktu, że będzie miał teraz okazję podnosić swe umiejętności, które zostawiają Old Trafford. Kibice zaś liczą, że WWE pomoże ich zespołowi <laughs> osiągnąć pełnię swych możliwości. To będzie ciekawe. Ed Woodward, wiadomość prywatna. Prezes Ed Woodward powitał cię na stadionie Old Trafford i stwierdził, że nie powinien się przejmować zarzutami ze strony mediów. Kontrakt jest do 30 Stycznia 2015, wart 100 tysięcy. Ryan Giggs, asystent, odpowiada za transfery z klubu piłkarzy, koordynator piłkarskiego za wypożyczenie zawodników. Zarząd oczekuje, że będziemy grać piłką ofensywnie oraz szkolić oczywiście juniorów, czyli U21 i U18. Aby ułatwić odnalezienie w nowym otoczeniu, właściciel klubu i asystent chcieliby się spotkać z tobą. I ja tu radzę oczywiście się spotkać, bo tak będzie dobrze. Cześć Adi, cześć Adrian Gazy, niewygodnie wyglądasz. Witamy, Manchester United cieszy się z takiego przywitania. Chciałbym zająć panu parę minut i przywitać pana klubie, zanim pański asystent omówi z panem zadania. Nie ma problemu. Manchester United to klub z piękną przeszłością. Kibice, czyli menadżerów, którzy przejmą się stanowiska, zapoznają się z historią zespołu, którą mają prowadzić. Domyślam się, że United nie jest dla pana całkowicie anonimowym klubem. Oczywiście, że nie, ale chętnie się dowiem, oczywiście. Tak w tym. Klub uważa, że naszym celem na minimum jest awans do pucharu. W tej chwili obecnej zarząd jest gotów udostępnić następujący budżet. Budżet płac 3,5 miliony, transferów 65 milionów i szczerze jestem zadowolony, bo akurat jest idealnie. Jak wspomnieliśmy w powitaniu wiadomości, klub preferuje konkretny styl gry i prowadzenia zespołu. Czy chciałby pan spotkać się z zarządem przedstawić swoje propozycje? Nie, mogę tak radzić, że to jest tak, jest prawdopodobnie tylko jednosezonowa seria. No, zatrudniony menadżer, zatrudniony przedstawiany na konferencji prasowej. Tak jest, bardzo chętnie. Dziękuję za odpowiedzi i pytania. Dziękuję bardzo i no, chcesz się spotkać z naszym asystentem. Cześć Adi, jestem Ryan Giggs. Czemu ty jesteś znów też niewyraźny? Przecież cię pamiętam, twój asystent. Mam do ciebie parę pytań w kwestii codziennego funkcjonowania. Zanim zaczniemy rozmawiać o stylu pracy, chcesz może zorganizować jutro wewnętrzny sparring. O, bardzo chętnie. Bardzo chętnie poznamy zawodników. Zorganizowałem wewnętrzny sparring, o który prosiłeś. Gramy go jutro. Sporządziłem też dla ciebie raport o zespole. Mam ci go przesłać? Proszę bardzo. Też chętnie wszystkiego się dowiem. Przynajmniej będę miał co czytać. <laughs> Czy chciałbyś, abym zorganizował spotkanie z resztą sztabu szkoleniowego w celu omówienia bieżącej sytuacji w klubie? Tak, ja tam, tutaj ja oczywiście radzę, żeby no, w większości się zgadzać, bo będziecie wiedzieć co i jak. Mogę dostarczyć ci regularne raporty autorstwa pozostałych członków. Czy cię to interesuje? Dobry pomysł. Czy mógłbyś przysyłać mi je co 2 tygodnie? Szczerze tak, bo oni będą dawać te raporty, jeżeli chodzi o transfery i o oczywiście treningi. Czy oczekujesz ode mnie pomocy? Szczerze, bardzo chętnie bym pomógłbyś mi w treningu i w treningu indywidualnym. I wszystkie zespoły, ponieważ no, powiem szczerze, ja nie umiem prowadzić treningu indywidualnego. Nigdy nie wiedziałem, jak to się robi. Jak ktoś się dowie, to może mi pomóc w tym, co i jak. Nie, dziękuję, już mogę wszystko jeść. Pójdę już jeść, to wszystko, do widzenia. Na tym kończymy spotkanie, dziękuję bardzo. No i mamy tu oczywiście wszystko, co tu jest, czyli no, dom, który możemy zobaczyć, co i jak tutaj mamy, skrzynkę, gdzie będą nas informować, za chwilę dojdziemy, skład, który za chwilę zobaczymy, bo widzę, że już jest tu kilka fajnych nazwisk, kalendarz, który możemy sobie ustalać z sparingi oraz tym podobne, rozgrywki, w którym możemy sobie zobaczyć, w jakich rozgrywkach klub gra.
U21, U18, czyli juniorskie drużyny, taktykę, którą no przedstawimy, później oczywiście to zrobię, raport o zespole, czyli no takie podstawowe dane, jak widać, sztab, czyli wszyscy, co nasi są, plus oczywiście możemy sobie zatrudnić nowych lub no znaleźć inny klub. Trening tutaj sobie ustalamy, no jak mają grać. Tu scouting jest do tego, żebyśmy no po prostu ściągali nowych zawodników, jak coś. Transfery, czyli co mamy, czego nie mamy. Klub, takie tam podstawowe. Zarząd, który nas ocenia. Jak widać, możemy tu sobie pasować, ile chcemy budżetu i budżet transferowy. Tu mamy kluby partnerskie. Sorry, że ja czasami brzmię jak jakiś kuźwa Elmer, ale to pierwszy odcinek. Tu możemy oczywiście przedstawić prośby do zarządu w stylu jakichś tam no, mniejszych spraw, ale na razie nie trzeba. No i finanse, czyli oczywiście, czy będzie nam to spadać, czy będzie nam nie spadać. Ale wracając tutaj. Aktualne informacje transferowe. No dobra, co my tu mamy? Widzę, że no, mamy tutaj kilka wypożyczeń. Radamel Falcao i chyba Andy Kellett wracają. Kilku tutaj jest no wypożyczonych i chyba dobrze. Subskrypcja wiadomości, tym się akurat nie przejmuję. Ogólna charakterystyka. Manchester United odnosiło największe sukcesy w latach 90. Jest to niewątpliwie jeden z najbardziej utytułowanych angielskich klubów. Oczywiście 3 razy zdobyli Ligę Mistrzów, raz Mistrzostwo Świata Klubowe, raz Europejski Puchar Zdobywców Pucharu, czyli wcześniejszą Ligę Mistrzów, raz Superpuchar, raz Puchar Interkontynentalny i 2 razy tytuł Premier League. Największymi rywalami są Liverpool, Manchester City oraz Leeds i obiekty i bazę treningową, jak same szkolenie i wyszukiwanie mamy na najlepszym poziomie. Spotkanie z piłkarzami. Czy chcemy się spotkać? Oczywiście. I tak, domyślam się, że większość z Was nigdy dotąd o mnie nie słyszała. Chciałem się oczywiście przedstawić jako Was nowy menadżer. Wszyscy są zadowoleni, jeśli spełni Pan oczekiwania, Pańska reputacja bez wątpienia wzrośnie. Cieszę się, że będę grać w pańskim zespole. I tutaj, no, jako że chcą, to no, myślę, że powalczymy o Puchar Mistrzów, czyli oczywiście o Ligę Mistrzów. I tak, może się tak zdarzyć, że no, niektórzy będą zadowoleni, niektórzy nie. Tutaj twierdzą, że trener ma rację, a na przykład Robin van Persie uważa, że no, to trochę za wysoko i powinniśmy lecieć no, do Ligi Europy. Ja tak nie uważam. Oho, jedna się zgodziła, a nie, tak samo jest. Powiem, że dokładnie takie reakcje oczekiwałem. I czasami te morale się wzrastają. One są ważne, ponieważ jeżeli zawodnik będzie miał dosyć duże morale, to będzie lepiej grał, a jeżeli ma bardzo niskie, to będzie olewał właściwie grę. Tu wszystko mamy. Geek przedstawia raport, którego to Manchester United. Najlepszego piłkarza to mamy Angela Di Marię. Zobaczmy. O, całkiem niezły. Oczywiście, no, jak już jesteśmy tutaj, to możemy oczywiście zobaczyć, no, jakie role ma i tym podobne. Tu na przykład możemy sprawdzić skrzydłowy. I to będzie podświetlać nam, jak chcemy po prostu, żeby wyglądał. Atrybuty, informacje, to wiadomo. Kontrakt jaki ma, transfer, czyli ile jest warty, czyli możemy go sprzedać i tym podobnie, ustalić status. Rozwój tutaj będzie oczywiście informacja na temat tego, czy jest dobrze, czy nie. Raport, czyli no od naszych scoutów i tym podobne, czy jest dobry, czy nie. Interakcja, czyli historia. Można tu porównać do zawodnika i jego historia kariery. Jak widać, no akurat u mnie zaczynał w Rosario Central, potem Benfica, Real Madryt i teraz przeniósł się do United. Tutaj współpracowników poznajmy i oni tu będą często mówić nam, no radzić nam, co jest najlepiej. Warren Jones na przykład uważa, że powinien Van Persie wykonywać rzuty wolne, bo jest w tym dobry. Ale na razie, jako że nie mamy jeszcze taktyki, to wszystkich dodamy. W rożnych tak samo, karnych tak samo. I tutaj no uważa, że trzeba zobaczyć na oczywiście juniorów. Obecnie uważa, że Marcus Rashford jest najlepszy, ale obok tego też zobaczyć lepiej Timothy Fosu-Mensah i Axela Tuanzebe. No Rashforda myślę, że później dodamy oczywiście, bo wiadomo jak to dzisiaj jest, że on jest jednym z najlepszych. <laughs> Ale to przekonamy się później. Zespół skautów serdecznie wita w klubie, aby pomóc przy budowie odziedziczonego poprzedniego zespołu, główny scout przygotował listę potencjalnych wzrostów. Mocni. I jak widać, no uważa, że najlepiej będzie, jeżeli no ściągniemy albo Alexa Sandro, albo Mario Gomeza. Ale to myślę, że później już przekonamy się. Ale na razie to przewijamy, żeby oczywiście no dowiedzieć się co i jak na temat no sparingu. Oczywiście tu będą też informacje no o innych transferach. Tu scout oferuje, mówi, że najlepiej skautować Ligę Mistrzów w celu potencjalnych tam transferów. Bardzo chętnie to zrobimy. Zarząd prosi listę o zgrupowanie na Chiny. I akurat tutaj wszystkich myślę dodamy. Nawet że niektórzy, jak widzę, są kontuzjowani, co jest śmieszne. Od razu mówię, że jeżeli wam będzie przeszkadzać duża myszka, to bardzo prosiłbym, żebyście mi powiedzieli, jak ją zmniejszyć, bo ja nie wiem właściwie. Piłkarze tutaj możemy wystawiać zawodników, no, którzy nie mają ogrania albo są wracający z kontuzji, żeby po prostu łatwiej było im się no zgrać. Tutaj oczywiście spotkanie z dziennikarzami i to akurat tu pokażę co i jak. Co nosi pan wrażenie, że pańskie ambicje są w zgodzie? Oczywiście. Czy oczekiwania są ten? Tak. Trudno powiedzieć, że pańskie było rozmawiam wieczorem z zdziwieniem, że United zdecydowała się pan zatrudnić. Czy anonimowy menadżer prowadzi sobie w takim klubie? No tak, no. Takiego renomowanego zespołu jak United zawsze oczekuje się wielkich sukcesów. Czy wierzy pan, że za pańskiej kadencji ta klubna tradycja będzie kontynuowana? No tak, no co wy? Ja wiem, że jestem nowy, ale nie jestem głupi. Czy klub dysponuje obiektami treningowymi fantastycznymi? Cieszy się pan? Tak jest. Menadżerowie starają się mieć wszystko pod kontrolą, podczas gdy inni zostawiają swoim zawodnikom więcej przestrzeni. Jakby opisał pan by swój styl prowadzenia drużyny? Sorry, że ja się będę często tak no niewyraźnie brzmiał, ale no trochę też ekscytacja. Moim zdaniem wszystko funkcjonuje najlepiej, gdy zawodnicy czują się docenieni. W dzisiejszym dniu United ogłosiło, że jest pan opiekunem, jest pan kibicem, więc chyba spełnienie marzeń. Oczywiście, na wypadek, gdyby jakiś agent przeczytał ten wywiad, proszę powiedzieć, czy wierzy pan w najbliższej przyszłości wzmocnić którą formację. Powiem, że na przykład pomoc. No zobaczymy. I w sumie, no, za chwilę to przejedziemy dalej. Oho, i mamy oczywiście mecz. To oczywiście będą pokazane. Tam jeszcze Inne mecze. WWE chwali ambitnego prezesa, mogłem jednak dać WWE Adi, ale <laughs> chyba nie. Bo tak dziwnie to wygląda. Przepisy finansowego, tu możecie trochę przeczytać, bo no jednak to w skrócie dodam. Trzeba kontrolować finanse, bo jak się nie skontroluje, to będzie minus punktów i także no spadek mniej więcej. Tu oczywiście kolejne oferty, tutaj kolejna oferta i coś, ale jako że ten, to oczywiście no dajemy taktykę. I jako że ja mam zapisaną swoją taktykę, chociaż nie mam jej. Dlatego ustawię ją taką. Ja zawsze lubię właśnie 4-4-2 i no tak, tu jest standardowa, możecie tu chwilę, wam pokażę mniej więcej, na czym polega większość tego, co tutaj się dzieje. Ja zostawiam zawsze tak jak jest, bo dla mnie jest tak najwygodniej. Chwileczkę zostawię, żebyście mogli sobie poczytać. Najwyżej zatrzymacie, jeśli będzie cokolwiek, co nie doczytacie. Polecenia drużyny to no, na następny raz zrobię. I tak, kogo mamy najlepszego bramkarza? Dawida De Gea, więc ustawiamy go. I też w następnym odcinku pokażę specjalnie wszystkich profile. Na lewego obronę dajemy, na prawą Dalego Blanda, na środek Chrisa Smallinga, na lewego Phila Jonesa. I jak tu jest to oznacza, że jest zainteresowana inna drużyna. Jak widać tutaj Everton, więc pomyślimy może o sprzedaży. Lewy obrońca to będzie Marcus Horoyo, dlatego że Luxo jest kontuzjowany. Lewy to będzie prawy Antonio Valencia. Zawsze się mylę, czy prawy, czy lewy. Tutaj na środku Angel Di Maria, obok niego Ander Herrera, na lewej Ashley Young i napastnikami będą oczywiście Wayne Rooney oraz Robin Van Persie. Nie, nie może być Van Persie, bo jest na urlopie. Więc za niego wejdzie tym razem James Wilson. I pozwólcie, że na chwilę zatrzymam, bo chcę ustalić ławkę rezerwową. No dobra, tak więc mniej więcej wygląda moja ławka rezerwowych. Kilku jednak ściągnąłem z U21, ze względu na to, że no niektórzy mają kontuzję i z tymi, co ściągnąłem, są oczywiście Andreas Pereira, Bill Person, Demetri Mitchell, Dean Henderson, Ashley Fletcher i Matthew Willock. Jeżeli ktoś oczywiście kogoś kojarzy, to bardzo dobrze. Oczywiście mam tutaj ekran, podstawowe informacje. Tutaj wszystko jest tak jak ustawione. Lecimy dalej. Przejdź do meczu. Jakieś tam małe te podstawowe składy. Tutaj oczywiście no druga drużyna jak jest mniej więcej przedstawiona. W sumie śmiesznie to wygląda, bo kilku zabrałem. Tutaj możemy sobie ustalić, jak mają być nasi atakowani. Zawsze ja robię tak, że no daję porady, żeby no mniej więcej dobrze to wyglądało. I tutaj no rozmowa jeszcze przed meczem zawsze będzie tak, że w przerwie i po meczu. Ja tu zawsze, no jeżeli chodzi o podstawę, daję asystentowi, a jeżeli tutaj to robię tak jak tutaj, czyli że przekonajcie mnie, że zasługujecie na miejsce w zespole. Dobra, widzę, że im się trochę nie podoba, to widocznie są troszeczkę no zdepresowani. No i zaczynamy mecz, po prostu.
Chwileczkę, tutaj się ciszę. I zaczekajcie, ja tutaj zatrzymam chwileczkę, ponieważ no ja sobie ustawiłem trochę szybsze, dlatego to ustawię no w taki sposób. Możecie sobie ustawić tutaj oczywiście jak chcecie, ja polecam. Dźwięki wyłączyłem, bo byłoby za głośno. Zobaczmy, jak to wygląda. I dobrze, i mogę pokomentować tak, Di Maria podaje do Wilsona. Wilson próbuje tutaj jakoś się przebić, czy będzie podanie, ale no Lindegaard broni w tym momencie. Kolejna akcja w tym momencie, Wayne Rooney dośrodkowuje na rzut rożny. Wilson, ale jednak wybraniają to, chociaż jeszcze Rooney będzie przyjmie piłkę. Zabiera mu ją Goss, ale odzyskuje ją Daley Blind. Kolejna akcja, Lindegaard podaje do Haropa. Harop, co on tutaj zrobi? Pearson. Pearson podaje do Weira na lewo, czy będzie na lewą stronę? Odbiera piłkę Angel Di Maria, podaje do Rooneya. Rooney, co on teraz tutaj zrobi? Ander Herrera. Herrera, Ashley Young na lewą stronę. Oj, traci piłkę, niepotrzebnie trzymał piłkę długo. Elfitui, następnie jest O'Sullivan, nie ten snookerzysta. Pearson, Pearson ma tutaj koło siebie jednego z obrońców, podaje do tyłu do Gossa. Goss podaje do Weira, dalej do Pearsona. Pearson, O'Sullivan jest na wolnej pozycji, będzie cały gol! I w tym momencie, no, młodziki prowadzą 1-0. Louis O'Sullivan. Tutaj oczywiście, no, Giggs będzie, asystent będzie radził, no, co najlepiej zrobić. Ja tutaj zawsze robię tak, że w 24 minucie, no, jak przegrywamy, oczywiście zacznijcie kombinować, jak no jest ok, 0-0 to zachęć, a jeżeli no jest bardzo źle, to oczywiście no po prostu, że no przyciśnijcie. 33 minuta. Kolejna akcja, Young, Ashley Young podaje do Jamesa Wilsona. Wilson patrzy, czy jest jakiś partner, ma przed sobą obrońcę. Wilson traci piłkę na rzecz Evansa. Lindegaard podaje, przejmuje Chris Smalling. Czy Angel Di Maria przejmie? Nie, przejmuje Ware. Dalej O'Sullivan. O'Sullivan będzie tu próbował coś wykombinować. O'Sullivan strzela z daleka, ale to był bardzo słaby strzał, żeby cokolwiek się zdarzyło. No i dobra, no witam was ponownie na przerwie. Jak widać, niestety przegrywamy 1-0, co nie jest dobrze. Dlatego no ja oczywiście asystent powiedział, że oczekuje lepszej gry. Ja mniej więcej to też samo powiem, bo odniosłem wrażenie, że się obijaliście. Musicie na to zapracować. Do wszystkich oczywiście. I widać, że chyba ich chyba są zbyt pewni, mi się wydaje, że tak grają, bo są zgaszeni. Szczerze nigdy tak nie miałem. I tu jest zmiany. Zawsze robię tak, że w sparingach zawsze trzech zmieniam w 45 i trzech w 64. I zawsze ja to robię pod względem tych ocen. Jeżeli oceny są słabe, no to wskakują. Mój taki limit to 6-7. To wtedy no wszyscy zostają. Ale dobra. Jakby Daley Blind schodzi, a jest to oczywiście prawy obrońca i myślę, że za niego wejdzie sobie w sumie Chyba nie dałem sobie prawego. Ups! No dobra, no to zrobimy sobie test, że Tyler Blackett wejdzie. Tu za Andera Herrera wejdzie sobie, myślę, Nick Power. Zobaczymy, czy się spisze na dobrze. A za Antonio Valencia na prawą stronę myślę, że wejdzie sobie... To by mógłby taki się nadać. Uznajmy, że może ten Juan Mata. On chyba może grać. Oczywiście, no, jak tam się spojrzy na profile, to będzie pokazane co i jak. Teraz przeciwnik, jak to wygląda. Radzi, żebyśmy atakowali agresywnie odbiorem piłki. To zrobimy, a jedziemy drugą połowę oczywiście. Kolejna akcja. David De Gea podaje do Juana Maty. Juan Mata będzie szukał partnera, Di Maria. Di Maria, Wayne Rooney powinien teraz podać do Wilsona. Wilson, jak on to wykorzysta, stracił piłkę, niepotrzebnie trzymał. Tyler Blackett. Will Power teraz, Nick Power, przepraszam. Angel Di Maria, James Wilson, czy będzie podanie na lewą stronę? Wilson niepotrzebnie tu trzyma piłkę. Musi się lepiej spisywać, jeżeli chce no, zachować miejsce w pierwszym zespole. Podanie znów do Lindegaarda. Di Maria odzyskuje piłkę na środku boiska. Juan Mata, Wayne Rooney, James Wilson, będzie tu podanie, ale niepotrzebnie przytrzymał piłkę. Przez co też jeden z obrońców ma kontuzję. Ale chyba widzę, że będzie jednak rzut rożny, że był w tym czasie też faul, tak więc to jest idealna okazja, żeby jednak było 1-1. Wayne Rooney, Wayne Rooney i gol! 1-1 w tym momencie jest. Czas na zmiany oczywiście i zobaczmy, jak to wygląda. Ashley Young tym razem słabiej, dlatego myślę, że wejdzie tu za niego sobie Demetri Mitchell. Wiem, że to nie pasuje z pozycjami, ale w następnym odcinku postaram się no dokładnie to spojrzeć. Za Marcusa Rojo, który no jest lewym obrońcą, wejdzie sobie, myślę, Patrick McNair, a za Chrisa Smallinga wejdzie sobie, myślę... Właściwie tu już mam samych tylko pomocników i napastników. Ale zaryzykujemy, że wejdzie Ben Pearson. Sorry, że ja tak nie ten. Nie dokładnie. O, i tu też ciekawe, bo możemy trochę zmotywować zawodników. Zrobimy to w taki sposób. Im dłużej będziecie to robić, to tym lepiej oczywiście będzie. Nie wiem, dlaczego uważają, że menadżer nie jestem wiarygodny. Nigdy tak nie miałem. Nie rozumiem. Kolejna akcja. Rooney, Di Maria, Powell. Gdzie się zdecyduje angielski zawodnik? Wilson. Wilson traci piłkę, odzyskuje Di Maria. Rooney podaje na wolne pole do Wilsona, ale no Wilson znowu prosto do bramkarza. Musi się nauczyć strzelać, bo tak nie widzę dla jego miejsca. Rzut rożny kolejny, Wayne Rooney. Wysokie dośrodkowanie, znaczy wybijają piłkę. Kolejne dogranie, nie widziałem, kto tam był. Di Maria. Di Maria, Wayne Rooney. Wayne Rooney strzela i gol!
I mamy 2-1. Wayne Rooney strzela dwie bramki, a nie... Nie, jednak tak, bo już myślałem, że bramka jest niezaliczona, ale jest zaliczona. I proszę bardzo. Oho, co my tu mamy? Wilson ma kontuzję. No ten, który właściwie się nie spisywał. Dlatego no... Zawsze musi być zmiana za tego napastnika. I jako że mamy tu miejsce dla Ashleya Fletchera, to oczywiście on wejdzie do gry. Spokojnie, pokaż mi, że zasługujesz na miejsce. Może chociaż on lepiej się spisał od Wilsona. Bo jednak on był taki niemrawy moim zdaniem. Kolejna akcja, Wayne Rooney, ale to jest akurat końcówka spotkania. Może jeszcze 3-1. Dorwą się Di Maria, Rooney. Podanie do Fletchera, Di Maria strzela i jednak jest gol na 3-1, proszę państwa. Szybko odzyskana piłka, Abraham. Podaje dalekie do Phila Jonesa jednak. Phil Jones podaje do Tylera Blacketta, Di Maria i koniec tego meczu. Wygrywa podstawowa drużyna 3-1. Zadowoleni myślę jesteśmy. Dobrze się spisaliście, świetna robota. Ja tu ich pochwalę po prostu. No bo czemu nie właściwie? 3-1. Trochę kartek zgarnęliśmy, ale mówię. Ja akurat to popracuję nad tą taktyką. Pełne wyniki. 1. Okazaliśmy bardzo skuteczny futbol na stadionie Lofina, uzyskując przekonujące zwycięstwo. Ile masz kontuzji? Oj, 4 tygodnie. To trochę mu to zleci niestety. Tutaj też będziemy dostawać raporty z U21, którą złożył AC Milan. Dobra, myślę, że na ten moment możemy sobie zakończyć ten odcinek. Zostawiam was z atrybutami Wayne'a Rooneya, jak one wyglądają oczywiście. I no, co ja mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!